Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants, kolejny materiał na naszym kanale. Zanim zaczniemy, witam klasycznie nowych subskrybentów oraz witam klasycznie wspierających kanału. Dziękuję, że jesteście i zachęcam, by do nich dołączyć. Dzisiaj porozmawiamy o monomorium pharaonis, czyli mrówkach, które lubią żyć w naszych mieszkaniach. Jednocześnie ja już te mrówki hoduję od blisko ponad pół roku. Już co nieco jestem w stanie Wam o nich opowiedzieć, więc czy monomorium pharaonis naprawdę są aż tak trudne? Bo niektórzy mogą sobie tak zadawać to pytanie i mówią, że nie będą brać po prostu tych mrówek na hodowlę, gdyż boją się ucieczek tych mrówek. Ja mogę Wam powiedzieć osobiście tak, że te mrówki miały u mnie chyba jedną czy też dwie ucieczki, ale podkreślam tutaj od razu, że tylko i wyłącznie robotnic i jednocześnie no nie widziałem, żeby jakieś potomstwo było wynoszone i też jednocześnie co, robotnice były od razu eksterminowane, jak tylko odkryłem, że uciekały. Pierwszy miesiąc tak naprawdę, jeżeli chodzi o moją hodowlę, to obserwowałem, czy te mrówki są w stanie wyjść z formikarium i tak dalej. Potem przy rozszerzeniu formikarium jeszcze obserwowałem to i właśnie przez okres, który był rozszerzony to formikarium, no niestety zdarzyły się chyba dwie, mogę to tak określić, wycieki robotnic. Było więcej miejsc, które były po prostu narażone na to, że mrówki były w stanie stamtąd uciec. Przykładowo gniazdo akrylowe okazało się tak, że jak ja włożyłem wężyk i podkleiłem to, to mrówki były w stanie się przez to przegryźć i dlatego na przykład wydostało się trochę robotnic na zewnątrz. Podobnie było też pokrywką, że w jednym miejscu udało im się jakby zrobić pasek przegryzienia, żeby móc wychodzić z formikarium. Dlatego ja to kompletnie wyeksterminowałem i zastąpiłem to zupełnie czym innym. A, i jeszcze jednej areny udało im się wygryźć i ja tą arenę muszę cały czas zlikwidować, ale na ten moment po prostu zawiesiłem ten etap, ale będę do niego wracać, czyli po prostu będę musiał zrobić tą arenę raz jeszcze, po prostu wężyk musi być na sztywno i tylko podklejony, żeby mrówki nie były w stanie po prostu sobie jeszcze wygryźć drogi ucieczki, bo w tym, które jest obecnie, no niestety wężyk jest wsadzony i podklejony, ale no niestety jest jakaś szpara, która pozwala mrówkom się wygryźć przez klej. Więc jeżeli bierzecie się za hodowlę monomorium pharaonis, bierzcie pod uwagę, że musicie dopracować sobie naprawdę formikarium, sprawdzić miejsca, w których chcecie po prostu łączyć je z na, na przykład danymi elementami. Areny na pewno muszą mieć bardzo sztywne wejście, czyli najlepiej, wiecie, malutki, ciasny wężyk, który pozwoli zabezpieczyć to przed ucieczkami mrówek. Przykładowo, no po prostu bardzo ciasny otwór, że musicie aż się namęczyć, żeby włożyć ten wężyk. I najlepiej to jeszcze po prostu podklejać. Jeżeli zrobi się jakiś defekt, nie wkładajcie to, musicie zrobić po prostu arenę na nowo. Podobnie z wentylacją. Najlepiej zrobić to z bardzo drobną siateczką, którą monomorium pharaonis nie są w stanie po prostu pokonać, ale z drugiej też strony musicie patrzeć na to, żeby ta siateczka była wykonana w sposób bardzo dokładny i najlepiej dwustronnie, żeby mrówki musiały się trochę namęczyć, zanim się uda im przedostać. Oczywiście taką wentylację mimo wszystko trzeba obserwować, gdyż jak zobaczycie na niej po prostu robotnice monomorium pharaonis po zewnętrznej stronie, to już wiecie, że one w jakiś sposób się wydostały. Ale to już mówię, to musicie sobie sami dopracować i po prostu jest tego masa rzeczy, które trzeba na to patrzeć. Ale kiedy już pokonamy tę drogę w wykonaniu formikarium, sama hodowla monomorium pharaonis nie jest w sumie taka trudna, o ile oczywiście zakupimy odpowiednią kolonię. Dlatego też polecam uważać na kupno małych kolonii monomorium pharaonis, szczególnie jeżeli nie mają potomstwa. Jeżeli nie mają potomstwa, możecie od razu odesłać ją do sprzedawcy. Ja tak pół roku temu nadziałem się na kolonię praktycznie bez jakiegokolwiek potomstwa. I to jest tak, że wtedy ta kolonia nie jest w stanie się rozwijać. Ogólnie ta teoria z tym potomstwem, że po prostu mrówki muszą mieć te larwy, żeby z nich spijać jakiś tam nektar, coś takiego, taka chodzi fama z tymi mrówkami. Wydaje mi się, że poniekąd jest prawdą i patrząc na to, że miałem dwie kolonie monomorium pharaonis, jedną, która miała cztery królowe robotnice i zero potomstwa i drugą, która miała dziewięć królowych, ogrom potomstwa i masę robotnic, to wiadomo, że taka kolonia jedna i druga nie powinna mieć problemów z rozwojem, a tamta, gdzie miała cztery królowe, to stanęła w rozwoju i już go tak naprawdę nie ruszyła, więc no po prostu polecam uważać. Jeżeli chodzi o samą moją kolonię, to ona w tym momencie mnie zaskoczyła. Jeżeli ktoś jest na grupie Poland Ants, mógł przeczytać fajny taki mój post, jak kolonia monomorium pharaonis mnie trochę strollowała, bo nie ukrywając, przez pół roku tak naprawdę nie widziałem progresu w swojej kolonii i trochę, wiecie, ja dawałem to poidełka, czyli tam próbówki wodą, żeby mrówki mogły sobie z niej popijać i z czasem po prostu one po prostu tak się przegryzały, jak już wody wypiły, że sobie w niej mieszkały. I tak narobiło się tych próbówek pięć. Przez to, że się narobiło pięć tych próbówek, ja kompletnie nie widziałem progresu u mojej kolonii. Moja kolonia się rozdrobniła. I rozdrobniła się do takiego stopnia, że ja myślałem, że moja kolonia zbliża się powoli do, wiecie, śmierci, nie ma po prostu potomstwa za dużo, królowych też jakoś za dużo nie widać w tym gnieździe z druku trzy D. No i tak sobie zapomniałem trochę o bycie tych próbówek i wiecie, ja ich cały czas dokładałem i cały czas jakby to się jakby rozrastało. Siłą rzeczy, kiedy już chciałem posprzątać te próbówki, uznałem, że dobra, mrówki, pozbywam się wam tych próbówek, bo chcę jakby trochę te areny ogarnąć, żeby też był jakiś porządek, to okazało się, że moja kolonia nie dość, że jest znacznie większa niżeli mi się wydawało, bo w tym momencie one miały po prostu chyba sześć czy siedem gniazd, bo każdą tę próbówkę musimy założyć, że to jest po prostu gniazdo, to jeszcze na dodatek one miały już rójkę w tym, czyli po prostu doczekałem się tej mitycznej rójki, już takiej typowo u mnie co była i powiem wam szczerze, że jestem miło zaskoczony tym, jak to się teraz prezentuje. Moja oczywiście kolonia, z racji, że ja posprzątałem te próbówki i przeniosła się w dziewięćdziesięciu, czy też można by nawet założyć siedemdziesięciu procentach do tego druku trzy D, a reszta w tym momencie rozdrobniła się po chyba pomiędzy dw-, jedną próbówkę i jedną przykrywkę od poidełka i jedną pustą przykrywkę od poidełka, która jest odwrócona, jako, która służy mi jako podajnik dla miodu dla tej kolonii. I oczywiście ktoś może mi powiedzieć, że przecież te mrówki tak normalnie robią w naturze i w naszych domach, nie bez powodu, dlatego jest to gatunek, który tak naprawdę, y, żyje w jakiejś poniekąd symbiozie z nami jako ludźmi i zajął tak naprawdę większość świata i cały czas prowadzi swoją ekspansję. Ale mimo wszystko jestem zdziwiony, że po prostu nie pojawiły mi się takie sygnały, że w kolonii jest rójka, czyli nie było na przykład larw samców, nie było larw samic, w sensie nie było też poczwarek i nie mogłem kompletnie jakby wyczaić tego, że moja kolonia w tym momencie odbywa po prostu copulation. I z racji, że jakby pozbyłem się tych dodatkowych gniazd, to już mam pełen obraz tego i naprawdę sporo królowych przybyło. Oczywiście to nie jest jeszcze pełna możliwość tej kolonii, bo tak naprawdę ona będzie się cały czas rozszerzać i cały czas będzie tych robotnic przybywać, więc wydaje mi się, że za jakiś czas, jak wykombinuję jeszcze tylko w jaki sposób chcę to zrobić, yy, zrobimy dodatkowe gniazda dla tej kolonii. Mam fajny taki pomysł, że zrobimy tak, że damy parę takich pojemniczków, czy też jakiś pudełeczek, czy coś takiego, żeby mrówki mogły się do tego po prostu wprowadzić i zobaczymy, jak będzie wyglądało życie na przykład w takich malutkich pudełeczkach, a na przykład jak w tym druku trzy D. I jestem ciekaw, jak wam się taki pomysł podoba, bo ja naprawdę się tym zajarałem i sam moment, jak już tak wiecie, wyczaiłem to, że one nawet na małej przestrzeni są w stanie zrobić takie malutkie gniazda. Oczywiście no, bierze się tam dosłowny mem, że te, śmieją się z tych mrówek, że one potrafią zamieszkać czy to w pilocie, czy to też w monitorze. Mimo wszystko raczej nie będzie problemu z tym, tylko chodzi o sam pomysł tego, jak zakomponować im tego typu gniazda i też na przykład ile gniazd proponujecie u tych mrówek. Wydaje mi się, że moja kolonia monomorium pharaonis naprawdę za jakiś czas osiągnie gigantyczne rozmiary i będę mógł z niej być jeszcze bardziej dumny. Ale co, to jest ode mnie już na tyle. Zachęcam Was do zajrzenia na inne moje social media, do innych moich projektów, no i też yy, po prostu dołączenia do grupki Poland Ants. Wszystkie linki macie w opisie kanału. To jest ode mnie na tyle, cześć.